Dzień dobry, witajcie na moim kanale. Dzisiaj goście nie dopisali niestety, bo deszcz pada. Każdy by chciał, ja też, żeby codziennie świeciło słońce. Niemniej nie umiem tego wykombinować. Gdybym umiał, to pewnie nie robiłbym tego, co robię, tylko spałbym na pieniądzach. Natomiast weszliśmy do lasu, bo, bo dość mocno pada na zewnątrz, że tak powiem. Natomiast wewnątrz lasu zawsze coś tam drzewa trzymają. O czym dzisiejszy materiał? Dzisiejszy materiał będzie o krzesiwie tradycyjnym, takim z klimatem bushcraftowym, kowalskim, traperskim, nie wiem jak go tam nazywacie. Niestety e, nie nazbieram suchych e, tych traw, bo ich nie ma po prostu. Raczej byłoby to niemożliwe, więc posłużę się, postaram przynajmniej się rozpalić, rozdmuchując w smolnych, w smolnych szczapach. W jaki sposób taką smolną pozyskać? Najlepiej jest znaleźć sobie martwe, e, martwą gałązkę i przy samym pniu upiłować piłą albo poprzez pobijanie nożem. Są różne metody. Otrzymujemy w tym momencie, o może tak pokażę, smolną szczapę. I to taki najprostszy sposób zbierania najlepszej chyba rozpałki, najmniej awaryjnej, nawet kiedy jest mokro. Słuchajcie, udało nam się znaleźć kilka smolnych szczapek, znaczy mi się udało znaleźć kilka smolnych szczapek. I co teraz z tymi smolnymi szczapkami najlepiej zrobić? No najlepiej, o tak wyglądają te, które znalazłem. Najładniejsza jest ta chyba. Masz kora. Najlepiej jest je przebatonować i zrobić tak zwane pierzaste patyki. Przebatonuję moje smolne szczapy.
Batonujemy na cztery. Jak nam się uda, jak nam się nie uda, to też dobrze. Dodatkowo pozyskałem jeszcze kawałek pani kory brzozy. Niestety była na, na glebie, więc musiałem pozbawić ją e, spodniej warstwy, ale będzie łapać, mam nadzieję, tak samo. No tutaj możemy mieć problem, bo jest bardzo... Którą jeszcze? Tą, tak? Tą musimy wstępnie obrobić. To wszystko jest po prostu mokre, jak widzicie. Ale generalnie to i tak nie ma... Przy rozdmuchiwaniu, proszę zobaczyć, ile żywicy. E, przy rozdmuchiwaniu to i tak nie ma większego znaczenia. Teraz kora brzozy. Jak przygotować najlepiej korę brzozy? Trzeba zobaczyć, w którą stronę idą słoje i w przeciwną, w przeciwnym kierunku przy pomocą głowni noża zebrać to, w czym będziemy rozdmuchiwać nasz żar. Nie? Czyli tak samo jak do krzesiwa nowoczesnego. Jeżeli chodzi o feather stick, czyli o pierzaste patyki, muszą one być, te strużyny, jak najcieńsze, żeby złapały nam jak najszybciej iskrę.
O, mniej więcej coś takiego, nie? I takich feather sticków trzeba zrobić kilka. Słuchajcie, jak już mamy przygotowane nasze feather stick, czyli pierzaste patyki, jak już mamy przygotowaną naszą korę brzozy, o, to mogę zacząć wam opowiadać o krzesiwach. Dlaczego o krzesiwach, słuchajcie? Przecież ludzie rozpalali ogień w różny sposób. Łukiem ogniowym, świdrem ręcznym, przy pomocy szkła powiększającego na przykład. Rozpalali poprzez pocieranie na przykład popiołu, który jest w bawełnie usypany w tak zwane specyficzne cygaro. Rozpalali również od dziewiętnastego wieku ogień zapałkami, ponieważ zapałka to jest dziewiętnastoletni wynala-, dziewiętnastowieczny wynalazek. W dwudziestym wieku ludzie wynaleźli zapalniczki. Pierwsze były to zapalniczki benzynowe, dokładnie mniej więcej takie jak moja. I takie zapalniczki były używane. Później były to zapalniczki gazowe, to są już takie nowoczesne zapalniczki. A jeszcze później ludzie wynaleźli krzesiwo syntetyczne. No i o każdej z tych rzeczy możemy mówić, prawda? Zarówno o krzesiwie, jak i o tym czy o tamtym. Tylko pytanie po co? No co byśmy mogli powiedzieć o krzesiwie syntetycznym? Jakie kupić? Takie, jakim wam się najlepiej odpala ogień. Ja wybrałem Light My Fire Model Army, bo jest najmiększe i najlepiej współpracuje przede wszystkim z doskonałym iskrownikiem. Ale wasza sprawa, jakie wy wybierzecie krzesiwo. My będziemy mówili dzisiaj o wynalazku sprzed dwóch tysięcy lat, z epoki żelaza, który traperzy używali, używali Słowianie, bo w Polsce od chyba piątego wieku jest znane, przy czym na początku wytapiano, wytapiano z żelaza biżuterię, bo żelaza, żelazo było za drogie. Natomiast później dopiero wytapiano, wykuwano, w zasadzie nie wytapiano, przepraszam, złego słowa użyłem, wykuwano krzesiwa. Dolar Z Zatoki Hudson. Pamiątka. Piękna rzecz. Tak wygląda w pełnej krasie, zatopiony w bursztynie polskim. Okej. My będziemy mówili o krzesiwie kowalskim, kutym. Traperzy mieli zawsze ze sobą zestaw, który pozwalał im rozpalić ogień. Były to hubki, krzesiwo, no i szczyty traw, albo no później to już sznurek jutowy, bo na przykład partyzanci ukraińscy w czasie drugiej wojny światowej również używali, używali krzesiw tradycyjnych. Najprostszą hubką, którą można najszybciej znaleźć, to jest tak zwana czaga, błyskoporek podkorowy. Hubką preparowaną, którą możemy zrobić sami, to jest na przykład zwęglona bawełna, którą w bardzo prosty sposób jesteśmy w stanie uzyskać. Ja do rozpalania w takie dni jak dzisiaj używam sznurka jutowego, ale dzisiaj będziemy używali, tak jak powiedziałem, smolnych szczapek i kory brzozy. W takie dni jak dzisiaj, czyli w dni mokre. To jest moje krzesiwo, które posiadam od pięciu lat. Ono jest dwubiegunowe w kształcie litery C. Przypomina stare wikińskie krzesiwa. Ja to krzesiwo dostałem w prezencie od Tomka. Bardzo dziękuję. I krzemienie. Są różne rodzaje krzemienia. O tym można nakręcić cały materiał o krzesaniu krzemieniem, krzemieniem pirytem, albo na przykład, e, albo na przykład właśnie krzesiwem kowalskim. Ten krzemień, ten jest z Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Ten krzemień jest z województwa świętokrzyskiego. Tutaj zabrałem wam jeszcze pokazać kilka rodzajów krzemieni. Krzemień, który występuje pod Krakowem, z którego robi się tak zwaną wodę krzemiankową, wodę krzemową. Trzymając ten krzemień zanurzony w wodzie przez dobę, otrzymujemy wodę krzemową. Co to są te iskierki, które wy widzicie? To drobinki żelaza, które oddzielają się od naszego krzesiwa. W połączeniu z tlenem uzyskujemy właśnie to, co widzicie teraz, czyli iskrę. Czyli uzyskujemy pierwotny zapłon.
Krzemień tutaj też z Jury Krakowsko-Częstochowskiej wziąłem taki powleczony wapniem. E, to trzeba by było zbić. On krzesze, ale żeby krzesza, krzesał jeszcze lepiej, trzeba by było zbić ten wapień, który tutaj się znajduje. Krzemień, którego jest bardzo mało i występuje tylko w Polsce, z którego robiona jest bardziej biżuteria niż e, używany jest na przykład przez grupy rekonstrukcyjne do krzesania ognia, to jest krzemień pasiasty. Krzemień pasiasty też jak widać bardzo dobrze krzesze. Dodatkowo wziąłem Wam jeszcze pokazać kryształ górski z okolicy Schwarzwaldu. Japończycy używali kryształów górskich do krzesania ognia. On się bardzo wykrusza, jak widać, po uderzeniu. Oczywiście możemy krzesać krzesiwem, ale każdym jednym metalem, który jest wysokowęglowy, więc na przykład głownią noża, stroną wierzchnią również możemy krzesać, również możemy krzesać ogień. Iskry, przepraszam. Zaraz zabierzemy się do krzesania. Rozpocznijmy zatem. Zabierzemy sobie naszą zwęgloną bawełnę. Możemy w takiej, przy takich warunkach zabrać sobie na przykład dwa skrawki takiej bawełny. Dlaczego? Dlatego, że przede wszystkim jest mokro <clears throat> i mamy średniej jakości podpałki czy rozpałki. Pamiętajmy o tym, że ta zwęglona bawełna w kolorze brązowym, ona nie jest w pełni, że tak powiem, wartościowa z tego powodu, że nie zwęgliła się do końca. Musi być czarna, nie? Całkiem czarna. Są różne szkoły. Jedni kładą na górze krzemienia, inni kładą na dole krzemienia. Po prostu kładźcie tam, gdzie wam lecą iskry i tak jak wam jest wygodniej, żeby nie uderzać krzesiwem o hubkę. Wystarczy jedna iskra, aby pojawił wam się, pojawiło wam się zarzewie. Aby pojawiło wam się zarzewie. Wtedy to zarzewie wkładacie w coś, co macie przygotowane wcześniej. No my tutaj mamy naszą korę brzozy. No i wkładamy i dmuchamy, nie?
No i mamy ogień. W taką pogodę jak dzisiaj, używając tylko i wyłącznie smolnych szczap i kory brzozy, możemy za pomocą zrobienia federsticków uzyskać ogień, płomień. No to jak poćwiczyliśmy metodami starożytnymi, to teraz wypijemy kawę tak, żeby nie pozostawiać po sobie śladów, czyli leave no trace. Użyłem, jak widzieliście, zwykłej zapalniczki. Podpaliłem świeczkę stearynową, którą podpaliłem paliwo stałe. Naleję sobie wody do kawiarki. Już ci dam pić. Chcesz pić? Czekaj, muszę przemyć rękę. No proszę, pij. Tak? Ok. Dobre było? Wkładamy sitko. Bierzemy dobrą kawę. Jak mam duży plecak, to mogę pić kawę, którą, brać kawę, którą piję w domu normalnie. Zmieliłem sobie przed wyjściem do lasu. Będzie mi ładnie pachniało. Zakręcamy kawiareczkę i stawiamy na ogień.
W ten sposób nie pozostawimy po sobie żadnych śladów bytności tutaj. Słuchajcie, ja zrobiłem sobie kawę. Posiedzę jeszcze trochę w lesie. Jest pięknie, naprawdę. Przestał deszcz padać na całe szczęście. Myślę, że materiał być może Wam się spodobał, być może nie. Możecie zostawić komentarze. Zapraszam na swojego bloga Przystanek Bushcraft i na Instagrama również pod tym samym tytułem. Zostańcie w duchu i zapraszam do lasu.